Dzień dobry moje drogie barany, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na kolejne 7 dni. Następny film tygodniowy dla Was w przyszły poniedziałek. Zapraszam również, słuchajcie, do opisu tego filmu. Tam znajdziecie różnego rodzaju tak zwane podstawowe informacje. Zaczynamy Wy sami. Dziewiątka buław. Nie poddawaj się, powiedziałabym, przygotuj się na jakiegoś rodzaju sytuację, która mogłaby wymagać od Ciebie asertywności. Myśl o przyszłości. Ustaw, może to nie jest to słowo jednak. Ustal jakieś granice z kimś, w kontaktach z kimś, powiem szczerze, bo 9 buław mówi też, że jesteśmy w sytuacji, w której absolutnie czujemy, że musimy ustalić granice, tak? Nie dajemy sobie innym wejść na głowę, tak bym to określiła. Zobaczmy, co w miłości. Kochaj najpierw siebie. To może dotyczyć sprawy miłosnej. Bo co my tutaj mamy? Czwóreczkę buław odwróconą. W Twojej sytuacji romantycznej może zabraknąć równowagi, tak? Jest jakiegoś rodzaju sytuacja z osobą dla Ciebie ważną romantycznie, która powoduje, że nie możesz się tą sytuacją, nie możesz się tym, co się dzieje, w pełni cieszyć. Ktoś Cię zmartwił, coś Cię zmartwiło lub nie czujesz pełni szczęścia, pełni radości z uwagi właśnie na jakiegoś rodzaju, no trudność generalnie. Tutaj ta karta mówi, twój szacunek do własnej osoby sprawia, że przyciągasz więcej miłości. Przy tym jest czwórka buław odwrócona, która w pozycji prostej przecież zazwyczaj oznacza piękne chwile celebracji, wspólnego świętowania, ustabilizowanie jakiejś sytuacji między ludźmi, tak? I tutaj w pozycji odwróconej powiedziałabym, że tych powodów do radości może Ci zabraknąć, możesz odczuć, że czegoś brakuje, tak? I wydaje mi się, że to ma wspólnego dużo z tą informacją, którą otrzymaliśmy na początku, na moje drogie barany. Okay? Żeby w pełni się cieszyć przebywaniem z drugą osobą, relacją, miłością. Wydaje mi się, że tutaj warto zadbać o pewnego rodzaju równowagę, tak? O szacunek do siebie, o dokonywanie podejmowanie zdrowych decyzji. Bo czegoś mam może brakować po prostu. Dobra, idziemy dalej. Co w finansach? Diabełek. Diabełek w finansach to jest no duży, może tak, to jest w ogóle bardzo duża siła materialna. Jeśli macie z koziorożcem do czynienia, to tutaj faktycznie mogą pojawić się jakieś nowe możliwości. Diabeł w finansach mówi również o pewnego rodzaju no, nastawieniu na sprawy finansowe, bardzo mocno rozmyślanie o sprawach finansowych, chęć działania w kwestii, moim zdaniem, generowania dużych pokładów energii związanych z finansami, tak? Z jakiegoś powodu może część z Was otrzyma jakąś możliwość, jakby to powiedzieć, w tym tygodniu wygenerowania większego pokładu w zakresie materii, jakichś większych pieniędzy, tak? Tutaj też jest duże nastawienie w ogóle, ego nasze, nastawienie na materię. Z jakiegoś powodu w tym tygodniu to się dla Was pokazuje jako ważne. Ja nie czytam tego jako coś, powiedziałabym, negatywnego, bo diabeł ma jasne strony, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. No, jest panem materii, on rządzi światem materialnym dla mnie, tylko żebyśmy my nie dali się tej energii zniewolić. To już jest jakby kolejna rzecz, ok? Zobaczmy, co w pracy. Zmiana. Karta wieży. Karta wieży w pozycji prostej, co oznacza, że tutaj trzeba kogoś pozbyć złudzeń. Okay? Albo ktoś Was pozbędzie złudzeń. Następuje jakaś zmiana zewnętrzna, na którą Wy do końca nie macie wpływu i trzeba się w tym odnaleźć. I może dlatego ten diabeł tutaj, bo on sobie poradzi w takiej sytuacji. Jakaś przebiegłość, powiedzmy sobie szczerze, drogie barany, będzie Wam sprzyjać. Wymagający tydzień macie, szczerze mówiąc. Tak jak patrzę na pierwsze karty, wydaje się być to dosyć wymagający czas dla Was. Taki czas, gdzie trzeba tę moc w sobie wskrzesić, tę siłę w sobie wskrzesić, tak? No, zmiana w pracy, zmiana w sprawach zawodowych może oznaczać również zmiany zewnętrzne spowodowane obecną sytuacją, które blokują rozwój wielu projektów zawodowych w wielu branżach, ok? Natomiast ta zmiana zewnętrzna dla części z Was to jest, powiedzmy sobie, sytuacja nagła, która się zadziewa, ale tutaj przy diable Wy moim zdaniem znajdujecie sposób, jak z niej wybrnąć. Rodzina, przyjaciele, bądź asertywny. No bardzo mocno się tutaj to pokazuje w miłości, na poziomie przyjaciół, wasza asertywność. Zacznij jakieś zmiany, rozpocznij jakąś transformację. Zwróć uwagę na swoje potrzeby, tak? Bądź asertywny wobec energii kompletnie nieprzewidywalnej, którą trudno zrozumieć, którą trudno zagospodarować, że tak powiem. Osoby, która, bo tu jest paź buław, działa chaotycznie. I wydaje mi się, że raczej dla Was przesłanie jest takie, żeby być asertywnym wobec takiej energii, żeby nie dać sobie tej osobie, tej sytuacji być może, no, wejść Wam na głowę, krótko mówiąc. Zobaczmy, jakie są ostrzeżenia.
Ostrzeżeniem jest osoba niedojrzała emocjonalnie bądź niestabilna emocjonalnie. To jest król kielichów odwrócony. Ktoś kompletnie nieempatyczny. Ciekawe, ryby, rak, skorpion w pozycji odwróconej, jako ostrzeżenie. Osoba, której mi się wydaje właśnie brakuje jakiegoś rodzaju takiego dojrzałego, spokojnego poglądu na jakąś sytuację albo jej działania, takie labilne, tak to nazwę, mogą wpłynąć na wasz tydzień. Stąd tu prośba, żeby się po prostu ustawić w takiej pozycji asertywnej do tej sytuacji. Co miłego. Okej, znajdziesz rozwiązanie albo przeczekasz to nie reagując. No więc, drogie barany, przekaz tu jest jeszcze taki. Jeśli w tym tygodniu zdarzy Wam się otoczyć energetycznie ludźmi lub sytuacją, znaleźć się w sytuacji kompletnie nielogicznej, którą ciężko wyjaśnić zdroworozsądkowo, tak bym to określiła. Z ludźmi, z którymi nie do końca wiadomo, o co chodzi, jakimś histerykiem, powiedziałabym, albo z jakąś osobą, która nie panuje nad swoimi emocjami, to wydaje mi się, że to, co cię wzmocni, to jest fakt, że nie dasz się sprowokować, że po prostu przestaniesz reagować na tę sytuację. To jest wisielec, więc po prostu zawiśnij, jak to się <laughs> mówi, nie reaguj. Nie daj się sprowokować, nie rób tej osobie, moim zdaniem, satysfakcji z tego, że dasz się wciągnąć w jakąś taką dziwną sytuację. Co więcej, powiedziałabym, że to może dotyczyć jakichś spraw natury zawodowej, ale również spraw natury prywatnej. Także, drogie moje barany, bardzo specyficzny przekaz dla Was na ten tydzień, tym samym więc zachęcam do sprawdzenia ascendent, Księżyc i Wenus. Bardzo Wam dziękuję, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.